Przepiękna stara Orneta nas dzisiaj powitała słońcem i bardzo się cieszymy, że akurat trafiliśmy tutaj, bo to piękne miasto, a do tego pięknego miasta przyjechaliśmy ze słodziutkimi, pysznymi, świątecznymi babeczkami. Pani Paulina z nami jest i pani Paulina wiem, że też przyłączyła się do zaproszeń dla Radia Olsztyn. Dziękujemy bardzo serdecznie za zaproszenie.
Ja również bardzo dziękuję, że Państwo do nas przyjechali. Cieszymy się, że w tak piękny, słoneczny dzień możemy Państwa gościć u nas i że jest tak liczne zainteresowanie tą akcją świąteczną. I jeszcze raz bardzo Państwu dziękujemy.
My dziękujemy za zaproszenie, a zainteresowanie jest naprawdę ogromne.